Dzień dobry, dzień dobry. Czasami mamy już różnego rodzaju spójniki, czyli mamy jakby zdania, które są bardzo podstawowe, P, Q, R, S, może być ich dowolna liczba, a mamy także spójniki, którymi możemy te zdania łączyć lub zmieniać ich znaczenie. Czyli mamy negację, która jedyne co robi, to zmienia znaczenie, oraz mamy koniunkcję, alternatywę, implikację oraz równoważność i możemy z tych zdań tworzyć nowe, większe zdania. Zobaczcie, czyli na przykład możemy wymyślić sobie takie zdanie. P i Q implikuje R lub nieprawda, że S, nieprawda, że P i Q. No i mamy coś takiego, czyli mamy, zobaczcie, parę zdań, mamy ich tutaj tak naprawdę dokładnie cztery, P, które występuje dwukrotnie, Q występujące także dwukrotnie i R oraz S połączone jakimiś spójnikami. No ale zobaczcie, tak jak mówimy to używając języka polskiego, czy jakiegokolwiek innego angielskiego, rosyjskiego, hiszpańskiego, portugalskiego, no potrzebna jest jakaś interpunkcja. Interpunkcja, czyli jakiś sposób, który powie nam, jak to zdanie rozumieć, jak je czytać, w jakiej kolejności te spójniki czytać, może od lewej do prawej, a może jakoś inaczej. I oczywiście do tego będą mogły służyć nam nawiasy, czyli możemy na przykład tu postawić nawias, tutaj postawić nawias. No właśnie, jak tutaj postawić nawias? No tu zobaczcie, pojawi się pewien problem, mamy to nie P, no i nie P zawsze jest jedno, czyli to by musiało być z tym, prawda? No i między tymi dwoma nawiasami czegoś brakuje, prawda? Czyli zobaczcie, to nie jest tak, że możemy te nawiasy wpisać, czy te spójniki między zdaniami postawić w dowolnej kolejności. Na przykład możemy wymyślić sobie takie zdanie, czyli będziemy mieli P lub Q, to możemy, zobaczcie sobie, jeszcze wszystko zanegować, to wziąć w jeszcze jeden nawias, tutaj postawić, że to implikuje, tutaj będę miał znowu nawias, nieprawda, że P i Q, to sobie znowu wezmę w kwadratowy nawias i to jest równoważne jakiemuś zdaniu R. Prawda? No i zobaczcie, tutaj jakby widać, jaka jest kolejność działania tych spójników, prawda? To bardzo, bardzo musimy pamiętać, że negacja jakby bierze tylko jedno zdanie, czyli za negacją to następne zdanie jest jakby jedno, a pozostałe spójniki, koniunkcja, alternatywa, równoważność bądź implikacja potrzebuje dwóch zdań. Jednego przed, a drugiego za. Czyli zobaczcie, jeżeli chodzi o tę negację tutaj, prawda, no to ona dotyczy tego zdania. Ten spójnik lub dotyczy tego zdania oraz tego zdania, a ta implikacja dotyczy tego całego zdania oraz tego całego zdania, prawda? I zobaczcie, te nawiasy nam tutaj mówią, w jaki sposób należy to czytać. No ale czy my lubimy mieć tyle nawiasów? No czasami nie. Jak popatrzycie do różnych podręczników, na przykład można tam zobaczyć tego typu napis. No i powiemy, no tak, wystarczy. No tak, jeżeli chodzi o tą o tą negację tutaj, to wiadomo, że ona musi łączyć się z tym zdaniem. Ale ta negacja, zobaczcie, z jednej strony moglibyśmy pomyśleć, że to jest tak, ale z drugiej strony mogłoby być równie dobrze w ten sposób, prawda? Jakby układ spójników, jakbyśmy pokasowali wszystkie nawiasy, to jest dokładnie taki sam. No i teraz musimy się umówić. To jest podobnie jak z mnożeniem i dodawaniem, prawda? Umówiliśmy się, że pewne działania wykonujemy wcześniej niż te następne. I tutaj jakby mówimy, że jak to wiąże. Jeżeli nie mamy nawiasów, to najbardziej wiążącym spójnikiem jest negacja. Czyli jeżeli mamy coś takiego, no to w tym przypadku ta negacja, ten nawias jakby jest postawiony tutaj. Czyli ta negacja idzie jakby ten spójnik najbardziej wewnętrzny. Potem idą spójniki typu koniunkcja alternatywa. Czyli zobaczcie, jeżeli będziemy mieli coś takiego, P i Q implikuje R, no to zobaczcie, najpierw jakby od środka wiąże koniunkcja alternatywa, czyli najpierw będzie wiązało to, czyli tak naprawdę nawias będzie tutaj, a ostatnimi, które wiążą, są implikacja oraz równoważność. Czyli jakby nie ma nawiasów, to od środka, od wewnątrz najbardziej wiążąca jest negacja, potem w drugiej kolejności koniunkcja, alternatywa, a najbardziej ostatnie jakby będzie implikacja i równoważność. Przy czym uwaga, nie możemy napisać, zobaczcie, czegoś takiego P i Q lub R. To nie ma sensu, bo zobaczcie, jakby koniunkcja, którą tutaj mamy, i alternatywa są na tym samym poziomie. Czyli zobaczcie, czymś innym będzie coś takiego, a czymś innym będzie coś takiego i tutaj jakby musimy postawić nawias. Czyli uwaga, jeżeli chcemy rozdzielać implikację z równoważnością, musi być nawias. Koniunkcję z alternatywą musi być nawias, ale jeżeli mamy z różnych poziomów spójniki, czyli uwaga, pierwszy poziom najbardziej wiążący negacja, potem koniunkcja alternatywa, a ostatnie równoważność implikacja, no to jeżeli mamy z różnych poziomów spójniki, to tam możemy nawiasy pomijać, przy czym pamiętamy, że negacja łączy najbardziej, alternatywa koniunkcja jakby w drugiej kolejności, a najmniej wiąże, czyli jakby ostatnia zawsze brana pod uwagę jest implikacja i równoważność, przy czym te dwa, drugi i trzeci poziom jakby tutaj już musimy koniecznie nawiasami to rozdzielać, ale zobaczycie, na to też popatrzymy jakby konkretnie, jak będziemy rozwiązywali konkretne zadania. Znowu zapamiętajcie to i to jest jakby najważniejsze, a my widzimy się następnym razem. Pa, pa!